Pląsamy nad Płęsnem.
Pląsamy nad Płęsnem.
Jesteśmy nad jeziorem Płęsno. Jest to miejscówka wyznaczona przez nadleśnictwo do parkowania i można tutaj stanąć na 24 godziny, także jutro będziemy się gdzieś przestawiać. Natomiast przyjechaliśmy nad jezioro Płęsno, ponieważ w zeszłym roku byliśmy tutaj niedaleko na Cypelku i na tym jeziorze pływaliśmy kajakiem i to jezioro jest turkusowo-krystalicznie czyste. I cieszymy się, bo udało się nam znaleźć miejsce, że nikogo nie ma. Ale dojechaliśmy dosyć późno, już się ściemnia, zachodzi słońce, także wszystko pokażę jutro. Tak wygląda to jezioro, ale w pełnej krasie pokaże się jutro. Miejmy nadzieję, że będzie słońce. A my stoimy tak. Tu stoimy, a tu jeziorko. I wszystko za free. Do zobaczenia rano.
Dzień dobry. Widok z podusi. Niemożebnie pięknie.
No hejka, hejka, siemanko, cześć, czołem. Trochę ludzi do nas dojechało. Jeden kamperek i dwa auta grzybiarzy. Poszli w las, ale nie wiem, czy na grzyby, czy może jagody. Nie wiem, okaże się, jak wrócą. A ja postanowiłem, że idę się wykąpać. Bo nie chce mi się tam cisnąć w tym naszym pryszniczku. Chociaż też jest fajnie. No ale jezioro to jezioro. Trzeba korzystać. No dobra. Sprawdzimy, jak woda. O, woda rzeźka. No, już po zabiegu. Woda jest naprawdę niezła, ale lepiej z niej nie wystawać, bo czynnik chłodzący wiatru. O, normalnie. O, ciary. Procedura startowa rozpoczęta. Kawka, ale najpierw kurkumka. Musiałem to pokazać. Przedziwna konstrukcja. Widzicie to?
Dzień dobry w sobotę. Pomysł na dzisiaj jest taki, że idziemy za chwilę na grzyby. I od tego, czy znajdziemy grzyby, jest uzależnione, co będziemy jeść na obiad. <laughs> Jest kilka pomysłów na gotowanie. Natomiast chciałam wam pokazać mały upgrade, zrobiliśmy w samochodzie. Tu jest moje łóżko. Już tam w którymś odcinku pokazywałam, jest rozkładane. Tu trzeba to zwinąć. Opuszcza się ta klapa, normalnie jest łóżko. Ale pod tym łóżkiem jest taka fajna przestrzeń i kupiliśmy sobie taką chińską siatkę.
Sami wiecie gdzie.
No szła od półtora tygodnia, to się można domyśleć skąd. I to jest genialna sprawa. Naprawdę fajnie się to sprawuje. Bardzo jestem zadowolona. A jeszcze jeden upgrade, bo nam się przepaliły takie tutaj te ledy. I w łazience też były takie ledy. I żeśmy je usunęli i sobie założyliśmy taką lampkę. O. Zaraz, jak to było? O.
Sami wiecie skąd.
Wziąłem mikrofon, bo nie da się nagrywać. Dzisiaj się zerwał dosyć mocny wiatr, niestety. I tak płyniemy kajakiem później. Ale niestety nie damy rady polatać dronem, bo prawdopodobnie znowu skończy w wodzie, a z tego jeziora to już go nie wyłowię. Wczoraj koło 22 podjechała jeszcze taka parka koło nas stanęła. I w sumie całkiem fajnie, że stanęli koło nas, bo jakoś tak jest bezpiecznie, jak jednak obok ktoś stoi. I od rana też przyjeżdżają tutaj różnego rodzaju zbieracze, grzybiarze, jagodziarze, wędkarze, ale są cicho i spokojnie, także jest okej. Idziemy na grzyby, a jeszcze zapomniałam jedną rzecz powiedzieć. Tam regulamin jest taki, że nie można stawać na dłużej niż 24 godziny. Tutaj to nadleśnictwo Przymuszewo ma bardzo fajnie to wszystko, te wszystkie miejsca opisane. Naprawdę lubię to nadleśnictwo i polecam. Znaczy nie wiem, czy można polecić nadleśnictwo, ale
No, ale dbają.
dobra, podziękować, fajnie dbają. Natomiast ta para, która koło nas stanęła na noc, oni tutaj przyjeżdżają od kilku lat i generalnie podobno nikt się nie czepia, jak się stanie na dwie noce. Także zostaniemy prawdopodobnie tutaj do jutra. Ten regulamin jest po to, żeby po prostu tutaj nie stać miesiąc i nie blokować, i nie rozbijać się. Natomiast no, na dwie noce jak się stanie, to jest luz. Doszliśmy kawałek, tu chyba jest takie bagna są. Przepływki może nie ma, jest mostek, ale tu jest rezerwat przyrody. Bagno stawek. O, rosiczki tu rosną. A ja chyba jeszcze na dziko rosiczek nie widziałam.
A może zupa krem z pokrzywy?
A, no. Jest szansa na plan A, jeśli chodzi o gotowanie. Zobaczymy. Na razie jest kilka kureczek. Może coś z tego będzie, bo liczę na to. Dotarliśmy nad drugie jezioro tutaj obok nas.
Gardliczno Duże.
Duże? Ono małe jest.
Dosłownie na mapie od nas jakieś 500 metrów. Bo my generalnie jesteśmy, stacjonujemy tu w tym miejscu.
Aha.
I tu żeśmy poszli tą drogą i jesteśmy nad tym jeziorem w Gadlicznie.
Aha. I tam po drugiej stronie jeziora jest też parking, na którym można stać. Tutaj nie wiem, czy będzie widać na tej małej kamerce, ale postaram się przybliżyć, jest takie małe kąpielisko. I przepiękne jest to jezioro też. Czyściutkie. Bardzo fajnie, tylko ludzi słychać, a tam u nas nie słychać.
W ogóle te tereny tutaj, kaszubskie, ciężko nie trafić nad jezioro. <laughs> Mamy naprawdę, po tym jak byliśmy na południu Polski, tam akurat na Jurze, no to ze świeczką jeziora szukać wody jakiejś.
To prawda, że to jest super. Wszędzie mamy wodę. Nie ma jezior, są tylko same takie sztucznie zrobione łowiska i wszystkie są obsadzone ludźmi naokoło.
No, a my sobie wjeżdżamy w las i nie wiadomo nad którym stanąć.
No.
Dziuplę tam ma.
Tu, w tej brzozie.
Powiększa sobie chatę.
Szału nie ma, także idziemy sobie zrobić śniadanko, jajecznicę z kurkami. Na obiad będzie plan B, który też jest zarąbisty. Natomiast problem jest taki, że przed chwilą dostaliśmy alerty, że może być burza z gradem. Podobno ma padać dopiero wieczorem, ale no mamy tę zagwozdkę, czy na pewno powinniśmy płynąć. A, chyba zaryzykujemy.
Przygotowuj kurki.
Tak, już obieram. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że rano tutaj stanęła taka grupa ludzi. Przyjechali na jagody i to była taka patola. <laughs> I Tomek ich zaczepił. Się zapytać, jak tam zbiory.
A panie, ten las taki przepierdolony. I robimy kureczki. Na masełku z cebulką. Dajemy dużo. Większe kroimy, żeby były mniej więcej wszystkie takie same. O, i tyle. Kurki gotowe, jajecznica gotowa. Om nom nom.
Nakładaj na moje przepiękne nowe talerze. Ryzykujemy, płyniemy.
No kurde, rzeczywiście.
Ty, nisko jest! Jest wyższy poziom wody.
Powolutku, powolutku.
Powolutku?
Jakoś gdzie?
A jak ja mam się położyć?
No na maksa, no.
Już bardziej nie mogę.
Możesz, możesz.
Jesteście ze mną, bo jest strasznie nisko. <laughs> Trzymajcie za mnie kciuki.
Ojej, ojej, ojej.
Oj, głowa! O kurde. Coś przejechało nad nami właśnie.
To
<laughs>
samochodem?
Gałęzie, gałęzie, gałęzie. Nie, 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 płynie, płynie, płynie znowu skurczybyk jeden. Nastroszony. Tomek tak spierdzielał przed łabędziem, że mnie walnął <laughs> wiosłem w potylicę. Albo znalazł pretekst, żeby to zrobić po prostu. <laughs> Rezygnujemy z dopłynięcia do Swornychgaci. Ten wiatr nas pokona.
Ja nie rezygnuję.
Ej, Tom, słuchaj, możesz wiosłować. Ja tu sobie posiedzę i popatrzę. Jak przepływaliśmy przez jezioro Płęsno, to niestety wiało tak mocno, że nie mogłam nic nagrać w ogóle. Cały czas trzeba było wiosłować, bo jak któreś przestawało, to stawaliśmy w miejscu.
No, dosyć wieje dzisiaj mocno.
No.
Tutaj jest cisza. Jesteśmy na Wdzie czy na Brdzie?
Na brdzie.
Na Brdzie jesteśmy.
No. I tu jest fajnie.
Chcieliśmy dopłynąć w tamtą stronę do następnego jeziora. I tamtym jeziorem z kilometr, półtora do Wdy. I w dół jakieś, nie wiem, kilometr, półtora i bylibyśmy w Swornych Gaciach.
Tylko że wszystkie te rzeczy byłyby pod prąd i chyba już nie mamy siły.
Dlaczego my płyniemy tyłem?
Bo nurt jest w tamtą stronę. Ja się tylko boję, że ten wiatr zmieni kierunek
Będziemy znowu płynęli pod wiatr.
i będziemy znowu pod prąd, także wracamy. Trzeba jeszcze przepłynąć koło wkurzonego łabędzia. Wróciliśmy, jesteśmy zmordowani. W tamtą stronę płynęliśmy 1,5 godziny plus przerwy. Z powrotem pół godziny. Dobra, zabieramy się zaraz za gotowanie. Tomek będzie robił kurczaczka, którego wcześniej zamarynował. Zaraz opowiem w czym.
Pokroiłem piersi kurczaka w paseczki, żeby ładnie przeszły marynatą, którą zrobiłem. Mięso zamarynowałem pastą czosnkową, oliwą z oliwek. Dodałem też pastę chili bardzo ostrą, czerwoną i ciemny sos sojowy oraz łyżkę stołową sosu rybnego. No i to sobie leży już tam z 2-3 godzinki, czeka na smażenie. Jako dodatek zrobimy Też robiłem już risotto, ale zrobimy dzisiaj risotto z tą słynną pastą czosnkową z czarnego czosnku.
Zrobimy risotto z czarnym czosnkiem, tylko ja z tego czarnego czosnku zrobiłam pastę, dlatego żeby ten czarny czosnek nie wysechł, bo on wysycha, jak się go zostawia po prostu. Także będzie pasta z czarnego czosnku, ale zrobiona w domu po prostu z czarnego czosnku, z niczego więcej.
Ale jestem styrany, przysięgam.
No.
To półtorej godziny pod ten wiatr mnie kurę zajechało.
Ja ledwo trzymam tę kamerę, ręka mi się trzęsie.
No to już ją zagaszę i do roboty.
No.
<laughs> Gdzie jest mój fartuszek?
Proszę. Pokroiłeś cebulkę. Cebulka będzie do...
Cebulaki to cebulka. Do risotto. Mięsko po 3 godzinach marynowania wygląda tak. To jest taka porcja na jeden raz, na dwie osoby. Poproszę podać oliwę. Do tego risotto będziemy chcieli użyć wywaru warzywnego. Ale nie chce nam się wody gotować, więc będę dolewał zimną wodę i łyżkę wywaru.
Tak.
Ryż na zeszkloną cebulę. Chodzi o to, żeby ryż też się obtoczył w tym tłuszczu i żeby się zrobił bardzo szklisty. Bo jak dostaje temperaturę, to robi się szklisty. Pierwszym płynem, który dostaje takiż oto ryżyk z cebulko, jest winerko. Białe, wytrawne. Zalewamy tak, żeby był przykryty. Płyn szybko znika, gdyż temperatura jest fajna. Generalnie dodaje się wywar, tak? Gotowy wywar. Ponieważ <laughs> dzisiaj nam się nie chciało, bo jesteśmy zmęczeni, więc poszedłem na skróty, dolewam wodę z baniaczka i łyżeczkę wywaru skondensowanego. No i tyle.
A wody ile dolewasz? Tak, żeby przykryć po prostu ryż. I czekasz, aż się wygotuje, sprawdzasz, czy jest al dente.
Tak, dokładnie. I
Jak jeszcze nie jest, to jeszcze.
jeszcze, aż do tego momentu, aż będzie taki al dente i wtedy się go...
Ale potem już będziesz dolewał samej wody. Już nie będziesz robił wywaru.
Nie wiem, zobaczę, jaki będzie w smaku po prostu.
Okej.
No, cały czas próbuję oczywiście. Na razie jest dobry. <laughs> Dolewam i siur. Chyba wystarczy. Dobra. Czas na pastę. Ryż już jest prawie al dente, więc dodajemy pastę z czarnego czosnku. Zawsze na sam koniec. Nie wiem czemu tak mówili, że na sam koniec.
O, stolik ci przytrzymam.
Nic to nie dało.
Tak, wystarczy. Spokojnie. Będzie mocno brązowe. Lekko słodkie, lekko kwaśne. Niesamowita jest ta pasta. Znaczy czarny czosnek jest niesamowity. I mówią, że jest mega zdrowy. Mocno nam ściemniało, nie? Pachnie niesamowicie, nie?
Super, naprawdę super. Zaczynam czuć, że jednak jestem głodna po tym pływaniu.
<laughs> Serio? Risotto al dente. Więc odstawiam je na 5-10 minut, a w tym czasie robimy kurczaczka. Gaz, garnek, kurczaczek. Najlepiej na woku, na bardzo dużej temperaturze, na jakimś tłuszczu, który ma bardzo wysoki punkt dymienia, czyli jest odporny na temperaturę. Chodzi o to, żeby to się jak najszybciej zrobiło, usmażyło. Wtedy zachowa jędrość, miękkość w środku, ale że mamy takie warunki jak mamy, więc robimy tak jak można. Dodamy trochę wody, żeby sos się pojawił jakiś. A zobacz jak ten ryżyk zamieszaj tam, zobacz jak on.
Bardzo dobre.
Ciutkę soli. Jeszcze. Wiesz? Nabierze charakteru. Dziękuję. Zwijamy kuchenkę. Nakładamy.
I teraz próbuj i zrób Makłowicza, który się zatkał ostrym daniem.
Ryż z pastą z czarnego czosnku. Naprawdę super. No i dobra. Mięsko. Myślałem, że będzie bardziej pikantne. Ale jest okej. Nie wiem, jak to się stało. No.
No dobra.
Dobre dopasowanie smakowe. Kolorystycznie to samo niestety, ale smakowe jest okej.
Jak macie coś do jedzenia właśnie w tej chwili, to życzę wam smacznego. I sobie też życzę smacznego. Siedzimy, chillujemy. Zmachani jesteśmy strasznie, <laughs> po prostu tragedia.
Do spania.
Jakieś alerty burzowe cały czas są niestety, więc patrzymy, czy coś tutaj przyjdzie. Można by było w sumie polatać, ale jest taki chill, tu jest jeden samochód i za nami jeszcze takie chłopaki stoją też samochodem i nie chcemy im tu bzyczeć nad głowami. Ale jeszcze tylko chciałam powiedzieć, co prawda nikt nie pytał, nikt nie potrzebował tej informacji, ale jak coś, to jest najlepsza rzecz na komary do wieczornego siedzenia. Pięknie śmierdzą, palą się długo, naprawdę 4-5 godzin taka jedna pałka wystarcza i robi taką bańkę naokoło samochodu i naokoło ludzi. Fajna sprawa. No i jeszcze olejek z cytronelli. Też działa cuda. Jestem zmęczona, ale jeszcze moje zadanie na wieczór.
A co wy tam dziargacie?
Taki prostokątny koszyczek będzie z takimi uchwytami. Potrzebuję do domu na dyski przenośne, żeby sobie wisiały przy biureczku. Dzień dobry w niedzielę. Zgodnie z alertami wczoraj była burza. Wyglądała bardzo groźnie, błyskało cały czas, ale przeszła nad nami w 5 minut i potem był święty spokój, także był luz. Nie była to taka burza jak w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu byliśmy u naszych przyjaciół niedaleko Dziemian. Tego nie nagrywałam, bo to była taka bardzo przyjacielska impreza duża. I burza wtedy była epicka. O, przyczepiła się do mnie pajęczynka. Jak wracaliśmy, to się okazało, że było na drodze przewrócone drzewo. No i mieliśmy małą przygodę, bo znalazł się nagle pan, który miał piłę i nas uratował wszystkich z opresji. Za chwilę jedziemy do rezerwatu Moczadło, który jest w miejscowości Męcikał, który to rezerwat został nam polecony przez sąsiadów tutaj z biwaku. Jeśli chodzi o tę miejscówkę, to jest fantastyczne. Jest tu bardzo dużo czystych jezior w okolicy. Tak, na weekendy przyjeżdżają tutaj ludzie, ale w tygodniu nikogo nie ma. I jeśli chodzi o ten regulamin, to doszliśmy wczoraj do wniosku, że prawdopodobnie chodzi o to, żeby sobie po prostu nie zostawiać samochodu albo przyczepy na dłużej niż 24 godziny i nie rezerwować sobie po prostu miejsca i dojeżdżać wtedy, kiedy się ma czas. Natomiast jeżeli przyjeżdżacie, jesteście w tym samochodzie, to spokojnie w tym miejscu możecie stać. A ja teraz idę na tę miejscówkę, na której byłam wczoraj, na której zostały takie małe kureczki. Zobaczę, czy one przez noc trochę urosły, może się uda znowu jajeczniczkę z kurkami zjeść. No niestety tylko 3 kurki. Ktoś mi przeszedł moje miejsce rano. Będzie ledwo smaczek czuć. Tylko 3.
Ale ci nie poszło. I co ja mam <laughs> zrobić?
<laughs> Te psiary?
Święte? Te psiary święte?
Rezerwat Moczadło przed nami. Eksploracji zbiorników wodnych nie wolno robić. A mogę zamoczyć kamerę? Jak myślisz? <laughs> Jesteś nienormalny. Tomek się śmieje z mojego kapelutka.
Znaczy nie śmieję się, ale on się coś tak szczególnie nie układa.
No, kosztował 20 zł, to czego się spodziewasz? Zadanie na dzisiaj? Znalezienie rosiczki. O rany, jakie piękne jezioro. O rany. Tu jest lazur.
W ogóle nikt nie eksploruje tych zbiorników. Tutaj taka dróżka wydeptana do pływania.
No, na pewno się tutaj ktoś kąpie czasami. Ale wygląda normalnie jak tam jest jak Morze Śródziemne. Dobra, ja się zabieram za szukanie rosiczki. I jest rosiczka. Nasza polska owadożerna roślinka. Nawet nie musiałam długo szukać. Tu Tomek siedzi, a tu rosiczka. Cudowne. Normalnie całe chmary tych rosiczek. Tu jest strasznie dużo ich. Niesamowite.
Ciapąg. No już po rezerwacie Moczydło. Jeszcze skoczymy do Męcikału. Ogarnąć miejscówkę może na następne weekendy. No.
Tutaj przy samochodzie znaleźliśmy jeszcze trochę kurek. No, najciemniej pod latarnią.
Dokładnie. Dobra, śmigamy.
I co tam wymyśliłeś, jakiś spływ fajny?
Całkiem spore rybcie.
Żartujesz. O kurde.
O kurde, kurde.
Kamera nie będzie, nie odda tego niestety, ale tu są.
Całkiem spore. O, takie.
Aha. Kurczę, w ogóle bardzo duża jest tutaj ta brda. Ja tu czuję spływ, kochanie. Robisz tą kartę wędkarską? Mogę zrobić. To zrobię.
Bo zawsze można zabrać ze sobą jedną osobę.
No widzisz, no i wszystko jasne.
Kurde, tu jest ta zapora jeszcze. Wiesz co, może pojedziemy tam.
Gdzie jest zapora?
Musimy się cofnąć.
Zapora jest?
No.
Zapora. Ja lubię zapory. To.
Jedziemy zobaczyć?
No jedziemy. Ale przygotowali miejsce do biwakowania. No jestem w szoku. To jest przystań w ogóle.
No, tak. Przystań My Love.
My love?
My Love.
O, my love, my love.
A.
<laughs> Osoba 15 zł, kamper 20 zł, czyli za nas, za noc byłoby 50 zł. A miejsce przygotowane jest niesamowicie.
A to jeszcze dla kajaków, zobacz.
Zejście dla kajaków. Po drugiej stronie ulicy, gdzie tam za chwilkę przejdziemy, są kibelki. Tam jest parking i parking prawdopodobnie jest za darmo, jest parking leśny, a tutaj z tej strony jest tak jakby dalsza część tego pola biwakowego i tutaj są kibelki. Jeszcze nakręcę te łazienki tutaj, które są w ramach tego biwaku. Kibelek, prysznic, prysznic. Sprawdziliśmy jeszcze dwie miejscówki w Czernicy koło Męcikału, ale niestety żadna z nich nie była ciekawa i warta pokazania. Robimy sobie małą przerwę i potem skoczymy do knajpki w Czernicy, ponieważ Czernica wyglądała na bardzo uroczą miejscowość i knajpki też wyglądały bardzo fajnie. Restauracja Młyn, pierogi z boru z kaszą, kurkami i cebulą oraz Tomek bierze pieczone żebro. I przebiórka była szybka, bo gorąco.
Klocuszki.
Ziemniaczane, żeberka i pierożki. Skusiliśmy się jeszcze na kawkę i na szarlotkę jagodziankę.
Jagodzianka.
I rachunek 143 zł. Wszystko pycha, ale to jest genialne po prostu. Smakuje jak z naszych polskich jagód.
Bardzo fajny weekend. I kajak, i burza, i grzyby, i pyszne jedzenie, w ogóle super. I miejscówka chyba jedna z najlepszych, jak nie najlepsza do tej pory. Jeździliśmy po okolicy, szukając nowych miejscówek, no ale akurat nic aż tak spektakularnego nam niestety nie wpadło w oczy. Oprócz tej jednej w MyLove, w Mylofie, która to miejscówka wygląda na bardzo fajną bazę wypadową do spływów kajakowych. No dobra, to wszystko.
Tak jest.
Subskrybujcie, polubiajcie, komentujcie. <laughs> I do następnego.
Na razie, do następnego.
Pa! Pląsamy nad...
No.
Kurde, to... Tylko... Mama.
Co? Z tym trzeba ostrożnie, czy nie? Pokaż.
Cicho!
Gamonie po prawie 2 latach odkryli, że w samochodzie mamy coś takiego.
<laughs> I to przez przypadek, bo Tomek zahaczył tutaj przycisk. <laughs>